Specjalnie z myślą o początkujących elektronikach, elektrykach przygotowaliśmy zestaw do podstawowej nauki lutowania elementów przewlekanych. Zestaw składa się z dwóch płytek drukowanych. To są takie malutkie płytki o wymiarach 2 cm na 8 i są to płytki dwustronne z metalizacją otworów. Czyli to są płytka dwustronna, że po dwóch stronach laminatu mamy warstwę miedzi i w środku przechodzi też połączenie elektryczne. Są to płytki wysokiej jakości, a więc idealne do nauki początkowego lutowania, gdyż nie nastąpi szybkie zniszczenie tej płytki drukowanej przy nieodpowiednim doborze temperatury. A więc tak, w zestawie jeszcze mamy listwę Goldpin i zestaw rezystorów standardowych przewlekanych ćwierć watowych i lutownicę. Polecam zakup opcjonalnej maty silikonowej, która jest odporna na temperaturę i chroni blat naszego biurka przed zniszczeniem. W zestawie jest także fiolka cyny. To jest standardowa cyna produkcji Cynel LC60, idealna do lutowania. I w jaki sposób nauczyć się lutować? Bierzemy tą lutownicę z zestawu i ustawiamy temperaturę grota na poziomie około 350 stopni. Powinna być to temperatura taka idealna do lutowania. Mamy płytkę drukowaną i rezystory tutaj na takiej taśmie. Tutaj trzeba uważać, bo już ta lutownica się rozgrzewa i jest gorąca. I co robimy z tymi rezystorami? Wyciągamy te rezystory i odpowiednio formujemy wyprowadzenia. Na przykład tutaj kilka naraz można spróbować. O, w ten sposób zaginamy nóżki i następnie wkładamy do płytki drukowanej. Tutaj proszę, wkładam do płytki drukowanej. I mogę teraz jeszcze, żeby ten rezystor nie wypadł mi, lekko odgiąć te nóżki. Mam włożony ten rezystor, kładę go w tą stronę, dociskam leciutko płytkę, biorę lutownicę, ona już jest rozgrzana do 350 stopni. I teraz najczęstszym błędem początkujących, a nawet doświadczonych elektroników jest sposób lutowania. Czasami słyszę, że biorę cynę na grot i lutuję. To jest błędne założenie, ponieważ tutaj ta cyna ma wewnątrz trzy rdzenie stopnikiem, który ułatwia proces lutowania. Lutowanie w ten sposób wykonuję. Mam tutaj ten pad, czyli ten otwór płytki drukowanej i tutaj przechodzący przez niego drucik od rezystora, czyli to wyprowadzenie. Przykładam lutownicę, aby się grot nagrzał ten pole lutownicze i ten drut i po kilku chwilach Przykładam stop cyny i mam przylutowany otwór. Wykonuję tą samą operację z drugim padem. Tutaj jeszcze mogę nawet poprawić, troszeczkę było za mało cyny. I proszę zobaczyć, tutaj to wykonane połączenie, cyna przeszła na drugą stronę. Rezystor jest dosyć dobrze przylutowany. I powtarzam tą operację z pozostałymi rezystorami, aż nabiorę pewnej wprawy. Tutaj jeszcze przylutuję te dwa rezystorki. Lutuję, czyli przykładam grot, cyna. Jak przykładam cynę, grot mogę posuwać w górę, żeby ta cyna tak ładnie się rozeszła. Mam przylutowane trzy rezystory i teraz warto posiadać obcinarki do elektroniki i obetnę te wyprowadzenia. Mam przylutowane te rezystory z tej strony i po prostu trzeba nabyć wprawy tylko nabędziemy, lutując wszystkie rezystory. Tutaj kolejnym innym popularnym elementem jest listwa Goldpin. Tutaj gdy będziemy mieli wszystkie wykorzystane, zajęte miejsca przez rezystory z tej strony, tutaj z tej strony możemy wykorzystać jeszcze wolne pady. Tą listwę można łamać w rękach. Wkładam tą listwę i lutuję jej wyprowadzenia, żeby nabyć wprawy. O. Mam tutaj częściowo przylutowaną tą listwę Goldpin. Jak widać, tutaj ta cyna przeszła na drugą stronę. Tutaj są przylutowane te wyprowadzenia. I po prostu lutujemy, aż wszystkie elementy wylutujemy. To są płytki niespełniające żadnej funkcji, tylko funkcję dydaktyczną, czyli do nauki lutowania. I z pewnością lutując ten cały zestaw, przypomnimy sobie lub nabędziemy wprawę i możemy w dalszej kolejności przystąpić do lutowania już jakichś zestawów do samodzielnego montażu lub innych urządzeń. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki. Do widzenia.